Witam, tutaj Miki Wójt. Witam na Wójtowicach. I jak widzicie, zmieniła się liczba z piątki na szóstkę, bo przybyła jedna nowa osoba. Z ostatniego filmu, który był wczoraj. No różnica jednego dnia w sumie tych filmów. Nie wiem, jak to inaczej określić. I dzisiaj, jak zwykle, kopiemy. Ostatnio filmik był zbyt krótki, tym razem może troszeczkę potrwa, chociaż niecałe 20 minut, kto wie. Dobra, więc przechodzimy. Jak ostatnio robiłem okrążenia, teraz znów robię te okrążenia. A gdzie jest łóżko? Czekaj, muszę wpierw znaleźć, gdzie jest łóżko, do tego się nie przygotowałem. A. Najciemniej pod latarnią. Tam, gdzie zostawiłem, tam powinno być w sumie. No i jest. Idziemy. Co chwilowo przerwałem, zacznę wznowić. Może teraz troszeczkę mniej zajmie. Kto wie. Dobra, no nie będę latał za daleko. Prześpię się od razu. I przy okazji już mam na kolejny blok żelaza do tych liczb. Oj, troszeczkę mi to zajmie. Oj, spadłem. Wiecie co? Nie będę robił okrążeń, tylko zrobię sobie wejście, żebym nie musiał marnować czasu. I wiecie co, może tym razem wstawię może jakąś muzykę, żeby wam się nie nudziło.
No żeż kurna, znów? Dobra, nie będę robił 500 dziur. Tylko pójdę tą, która jest najbliżej. Nie to.
Don't be ridiculous. I'm sorry.
Oh, that's all right.
I see. Well, Don't be ridiculous. I see. Well,
Może już nic nie ominąłem takiego, że na wierzchu wystającego.
I pełny ekwipunek cały. Zajebiście. Zajebioza wręcz. Dobra, to tylko tak szybko podkładać, co zwiększa. Noż kurde, znów. Znów brak miejsca w tych skrzynkach. No ja nie mogę. Ciela. To też podkładaj. Weź drewno. I ustawmy kolejną skrzynię. Mam nadzieję, że trochę ubędzie tego bruku na tą budowę. Dobra, jeszcze... Dobra.
O kurde, noc się zbliża. I wiecie co? Tym akcentem kończymy. Na razie, cześć.